Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, tak, owszem, jako poseł Konfederacji jedyny stały członek Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, bo, bo taki parytet nam wyznaczono.
Ja chciałam, jak
Jeden i tylko jeden na stałą komisję. Jestem również członkiem podkomisji. Bardzo mnie martwi ta sprawa, a cieszy perspektywa, że będę mógł mieć bezpośrednią styczność z procedowaniem, mam nadzieję, dla, dla czynienia zadość sprawiedliwości Rzeczypospolitej, ale chciałbym zastrzec, że do tej pory żaden z postawionych przeze mnie wniosków na forum tej komisji, jak zresztą wszystkich innych, nie został podjęty przez, <laughs> przez tak, więc może się otworzy się jakaś nowa praktyka w tej dziedzinie, także i dla mnie, że jakiś wniosek, który zgłoszę, wreszcie przejdzie. A tu chciałbym, chciałbym skonkludować, tak, w ślad za panem marszałkiem Tyszką, że to jest, to jest jednak, to jest jednak, szanowni państwo, horror legislacyjny, ponieważ, ponieważ państwo dzisiaj, nie udzielając odpowiedzi na tak skonkretyzowane pytanie, bardzo wyraźnie zaznaczyliście swoje stanowisko i swoją rolę jako interpretatorów prawa w Rzeczypospolitej, co jest prawnie wykluczone. I zwracam uwagę panu dyrektorowi i całej świcie, że państwo dzisiaj stwierdziliście, że znaleźliście się w strefie bezprawia, ponieważ nie jest rzeczą Zakładu Ubezpieczeń Społecznych interpretować prawo. Jeśli natrafiliście na jakąś niejasność, to było waszą rzeczą iść do sądów, do sądu administracyjnego, być może do innych trybunałów, żeby ta niejasność, jeśli ona rzeczywiście istnieje, chociaż ja jej tu nie widzę, bo litera prawa jest jasna, są widełki i co nie jest zakazane, jest dozwolone, prawda? Ale państwo dopatrzyliście się niejasności, więc Bóg z wami. Skoro widzicie niejasność, żadnym prawem, poza prawem kaduka, nie wolno wam samemu przyjmować roli sądu kapturowego, samozwańczego, nie wolno wam interpretować prawa. Waszym obowiązkiem jest iść do sądu, żeby zażegnał ten moment niejasności w polskim prawie. I sąd mógłby wówczas wezwać Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, czy też odpowiedniego ministra, żeby w trybie ustawy czy zarządzenia zniwelował niejasność. Ale państwo dziś, i to jest ważny moment, mam nadzieję w historii legislacji i wykonywania prawa w Polsce, państwo to jasno zadeklarowaliście, że czujecie się w prawie interpretować. Pan nam tu wyjeżdża, przepraszam panie dyrektorze, z orzeczeniami Sądu Najwyższego. Czy to jest rola zusu, okładać się literaturą prawniczą i dokonywać wykładni? Żadną miarą tak nie jest. I szanowni państwo, doprowadźmy to do finału i do spodu wydrążmy te, ten moment, ten wrzut, tak, który, mam nadzieję, pozwoli zmierzać do wyeliminowania gangreny, która toczy całą architekturę prawno-ustrojową Rzeczypospolitej. A ZUS jako piramida finansowa, której państwo jesteście stróżami, oczywiście reprezentujecie tutaj partykularny interes waszej firmy i ja to rozumiem. Poczuwacie się do lojalności wobec własnego szyldu i pewno nawet byłoby niezrozumiałe, gdybyście, gdybyście wy jakiekolwiek znaki zapytania tutaj stawiali. Ale ta piramida finansowa jest to taka sobie gwiazda śmierci w naszym życiu społecznym, w architekturze prawno-ustrojowej Rzeczypospolitej. Wiadomo, że jest to studnia bez dna. My tutaj używamy nowomowy, mówimy o składkach, podczas kiedy wiadomo, że to się roluje ten dywanik, nic się nigdzie nie odkłada, tylko jest przejadane a vista i na dodatek jeszcze z budżetu państwa trzeba do tej studni bez dna dolewać, dosypywać w nieskończoność. I powiem państwu tak, w sumie taka okazja dobra jak każda inna. Gdzieś i kiedyś trzeba zacząć. Gdzieś i kiedyś trzeba tę drogę do zatracenia zatrzymać, trzeba zeskoczyć z równi pochyłej, po której się wszyscy wraz z państwem polskim zsuwamy. I wróćmy do tego punktu. Państwo jesteście bardzo mili. Ja bym taki miły nie był. Uważam, że dzień jest młody, dopiero czwarta minęła. Czemu byśmy tutaj nie mieli siedzieć, zwłaszcza że się dzień po nowym roku wydłużył znacznie. I czemu byśmy nie mieli drążyć tego tematu? Ale skoro tutaj koledzy, koleżanki, posłowie tak sympatyczni, to dajmy sobie na to tydzień, ale nie dłużej. I niech będzie odpowiedź na to pytanie. I zdziwię się, jeśli państwo przyjdziecie na następne spotkanie z jakąś waszą interpretacją, zamiast się zgodnie z prawem cofnąć, wydać natychmiast, natychmiast dyspozycję wszystkim waszym oddziałom, żeby się powstrzymały od interpretowania prawa i żeby wykonywały prawo, to znaczy działały zgodnie z przepisami. Skoro nie ma w literze przepisów niczego, co by te przedsiębiorcze niewiasty, które są przecież kwiatem narodu polskiego, bo nie dość, że zapewniają temu narodowi kontynuację, prowadząc działalność gospodarczą, to jeszcze zapewniają kontynuację, działając przeciwko katastrofalnym wskaźnikom demograficznej samozagłady narodu polskiego, prawda? I to jest dwa w jednym, wash and go, super sprawa, prawda? I teraz ten kwiat narodu jest prześladowany Przez państwa, którzy de facto, no bardzo przykro mi to mówić wobec rodaków Polaków, ale państwo reprezentujecie tutaj władzę prześladowczą, okupacyjną de facto wobec normalnych Polaków. Skończmy z tym. Państwo nie bądźcie adwokatami złej sprawy, dlatego że dłużej klasztora niż przeora. Mam nadzieję, że Polska potrwa, że przetrwa jeszcze to bezprawie, którego tutaj mimowolnie jesteście współtwórcami, współuczestnikami i po prostu budujmy normalny kraj, a nie szukajmy tylko coraz bardziej wysublimowanych teorii, które dorobimy do jakiegoś uciążliwego nonsensu. Dziękuję za uwagę.
Ja przepraszam bardzo, ale bardzo możliwe, że spotkanie za tydzień może mieć problemy lokalowe.
Dziękuję pani.
Nie wiem, jeśli to się da przeskoczyć, to okej. Natomiast jest posiedzenie Sejmu.
Ja zapraszam do mojego biura.
Ale jest posiedzenie Sejmu. Ja uważam, że jednak dla ważności sprawy dobrze byłoby, żeby to posiedzenie, no podkomisja może w ogóle tylko zbierać się tak naprawdę w budynku polskiego parlamentu. I, za, i, i przyszły tydzień to jest tydzień sejmowy, więc nie wiem, czy jakaś sala będzie wolna. Jeśli tak, to ja rozumiem, że posiedzenie może być zwołane. Jeśli nie, to może to niech będzie kolejny tydzień już po tym posiedzeniu Sejmu, co oczywiście trzeba uzgodnić.
Pani poseł, jest źle, ale aż tak źle nie jest, żebyśmy sali nie znaleźli.
No ale
Damy radę, damy radę.
Ja zapraszam do sali czterysta dwanaście.
ja wiem, jaki jest, ja wiem, jaki jest problem z podkomisjami.
Ja też patrzę na swój kalendarz i to może być ciężkie.
No więc dlatego też ja i myślę, że ZUS też musi przygotować, tak?
Nie, dobrze, ale, ale słusznie, że nie w trakcie posiedzenia Sejmu, ale bezpośrednio po można
Ja, ja chcę naprawdę rozwiązać sprawę i podchodzić, podchodzić zdroworozsądkowo do całości.
No to za dwa tygodnie.
Szanowni Państwo, posiedzenie Sejmu jest dwunasty, trzynasty, czternasty, to jest środa, czwartek, piątek. Myślę, że zdroworozsądkowe jest w kolejnym po posiedzeniu Sejmu tygodniu zrobić to posiedzenie Podkomisji Stałej do Spraw Polityki Społecznej, o co panią wiceprzewodniczącą Komisji Polityki Społecznej bardzo proszę, i państwa z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, państwa z, z Biura Rzecznika i państwa z Ruchu Społecznego Kobiet na Działalności Gospodarczej bardzo proszę o udział w tym spotkaniu. To, co jest kluczowe niewątpliwie, to, to odpowiedź na te postulaty i bardzo bym prosił Zakład Ubezpieczeń Społecznych, żeby w formie pisemnej, żebyście Państwo w formie pisemnej odnieśli się do tych postulatów, jak przyjdziecie za dwa tygodnie na posiedzenie podkomisji, to żeby te postulaty, odpowiedź na te postulaty była gotowa. Będziemy bardzo zobowiązani również, jeżeli Państwo będziecie uprzejmi, odpowiedź na te postulaty przesłać do nas wcześniej drogą mailową. Nasze adresy macie, nasze imiona i nazwiska macie, ponieważ były na zaproszeniu na dzisiejsze spotkanie. Chciałbym również, chciałbym również powiedzieć, nie, Szanowni Państwo, bo już, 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 już kończymy. Chciałbym również powiedzieć, że Prezentujemy różne kluby parlamentarne, różne poglądy. Ja osobiście cieszę się, że powołujecie się na uchwały Sądu Najwyższego i że w swoim postępowaniu kierujecie się literą prawa. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby te wytyczne, które państwo, żebyście mieli wytyczne dla przedsiębiorców i żeby przedsiębiorcy wiedzieli, w jakiej wysokości te składki opłacać, tak żeby nie być narażonym na zarzut tutaj działania wbrew, wbrew jakiejś linii interpretacyjnej zusu, tak żeby każdy wiedział, że jeżeli tą składkę zapłaci, to takie świadczenie w takiej wysokości otrzyma i nikt nie będzie go nękał, żeby kobiety mogły spokojnie w tym czasie i rodzić dzieci, i je wychowywać, i, i cieszyć się macierzyństwem, a nie wizytami kontrolerów z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. To jest dla nas po prostu bardzo ważne. I szanowni państwo, jak mówię, pięć godzin, pięć godzin dziesięć minut to było za mało, żebyśmy wyczerpali wszystkie wątki. Spotykamy się na podkomisji, parlamentarzyści, którzy nie są członkami tej podkomisji, też mogą brać w niej udział i tam będziemy kontynuowali naszą dyskusję. Chciałem podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszej debaty, podziękować współorganizatorom z wszystkich klubów parlamentarnych, które zasiadają w Sejmie. Chciałem podziękować tym parlamentarzystom, którzy dotrwali do końca w czteroosobowym, czteroosobowym składzie. Chciałem podziękować panu prezesowi Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, panią członkowi zarządu, tak, ale trudno mówić panie członku, więc wolę też tą formułę, formułę panie prezesie. Ona jest i zgrabniejsza, i ładniejsza, i też i, i, i myślę, że też oczekiwana. Dziękuję paniom dyrektorkom, panom dyrektorom, dziękuję bardzo serdecznie również przedstawicielom rzecznika, radcom z Biura Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw, pani mecenas, pani mecenas i, i wszystkim zaproszonym gościom. Jeżeli chcecie jeszcze państwo coś powiedzieć na koniec, to bardzo proszę, ale tak jedno zdanie.
Szanowni Państwo, ja tylko taką, z taką gorącą prośbą, bo oczywiście przygotujemy się na to spotkanie i ustosunkujemy się do każdego z tych postulatów przygotowanych przez Stowarzyszenie Ruch Społeczny Kobiety na Działalności, ale ja mam taką gorącą prośbę do pań i panów, bo tu też są panowie. Myślę, że taki pełniejszy i bardziej, i bardziej taki merytoryczny będzie nasz zespół, ten za dwa tygodnie czy za tydzień, jeżeli do tego czasu spłynęłyby na moje ręce, tak jak prosiłam, te indywidualne sprawy, bo wtedy potrafilibyśmy rozmawiać już też o konkretnych sytuacjach i zobaczylibyśmy, z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o działania.
Pani dyrektor, musimy mieć zgodę klientów.
Ja prosiłam, że nie, nie zbiorczo, nie zbiorczo. Jeszcze raz mówię, bardzo uprzejmie proszę, aby to indywidualne panie przesyłały swoje indywidualne sprawy. Dziękuję bardzo.
Czy wystarczy, jeśli prześlemy sygnatury akt, czy, czy konkretną, kom, kompletną dokumentację potrzebujemy?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Proszę, proszę w sygnaturę akt i jeszcze raz przypominam o identyfikatorach konkretnej osoby. Dobrze?
Czyli mówimy o numerze PESEL, tak?
Tak, oczywiście. Im, nazwisko, imię i PESEL, bo to są łącznie dwa identyfikatory.
Sygna- I sygnaturę sprawy, i sygnaturę sprawy i starczy to, tak?
I tak, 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 wtedy tak.
Czy coś jeszcze? Do...
Szanowni Państwo, jeszcze jedna prośba. Jeżeli mówimy o sygnaturze, to jeszcze wskazanie sądu, w którym toczy się spór.
Samą decyzję.
Dobrze?
Szanowni Państwo, ja jeszcze mam jedną prośbę na końcu, żeby te interpelacje, które zostały skierowane do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, żeby przed tym upływem tych dwóch tygodni uzyskały odpowiedzi. Te interpelacje są, jest moja interpelacja, jest, jest i pana posła interpelacja, i pani poseł interpelacja, więc to na pewno by pozwoliło nam lepiej przechodzić do kolejnych etapów, jeżeli będziemy znali odpowiedzi na te interpelacje.
A mianowicie chodzi o to, żeby już na tym etapie wszystkie oddziały ZUS dostały informację, że pisma, które tyczą się naszych składek, postępowań jakichkolwiek, czy wyjaśnień, czy składania zaświadczeń z przedszkoli żłobek, żłobków, przychodziły listami poleconymi. Myślę, że to jest rzecz prosta, do której możemy, gdzie myślę, że w tym momencie możemy uzyskać zobowiązanie.
Panie Przewodniczący, ale jednak, jednak istotna kwestia.
Szanowni, tak, tak.
Skoro, skoro rozstajemy się dzisiaj z tą jasną konkluzją, że sprawa jest niewyjaśniona, no to ZUS powinien natychmiast ogłosić moratorium na działania w tej w tych sprawach. ZUS powinien powstrzymać się od wydawania decyzji w tych sprawach, skoro sprawa jest niejasna, skoro nie ma umocowania w prawie, które byłoby znane przedstawicielowi zarządu, bo pan przedstawiciel przywołał tu, panie przewodniczący, tekst wyprodukowany przez Sąd Najwyższy, ale sam pan, sam pan prezes, członek dyrektor użył takich zmiękczających kwantyfikatorów, być może w danej sytuacji, no to skoro być może, to znaczy, że jest stan niejasności, więc moratorium na decyzję w tego typu sprawach.
Ja zadaję pytanie, czy, czy jesteśmy w stanie uzyskać...
Czy możemy, panie przewodniczący, o to prosić?
Szanowni Państwo, prosimy o to, żeby wstrzymać się do naszego kolejnego spotkania z tymi negatywnymi decyzjami. Myślę, że to jest jak najbardziej uzasadniony postulat. I, w ty, i szanowni Państwo, ja widzę, że naprawdę tematów mamy całe mnóstwo, możemy tu siedzieć kolejne godziny, ale ja w tym momencie przerywam nasze spotkanie i kontynuowane będzie za dwa tygodnie na podkomisji Komisji Polityki Społecznej.
Ja przepraszam, tylko jedno zdanie, bo tutaj może pan, pan poseł nie miał informacji, natomiast sprawy, o których dyskutujemy, są sprawami na etapie sporów sądowych.
Bardzo proszę.
Co do zasady.
Nie, nie, są wydawane nadal.
Znaczy, mówimy o sprawach indywidualnych tu państw zgromadzonych.
Nie, ale są wydawane nadal decyzje negatywne w, w dużych... Od- Cały czas jest taśmówka, tak?
Nie, ja chciałem, znaczy, szanowni państwo, chciałem tylko, chciałem tylko, chciałem tylko wyjaśnić, że sprawy pań tutaj przedstawianych są sprawami na etapie najczęściej sporów sądowych na różnych poziomach instancji, pierwsza lub druga instancja.
Taśma leci. Kopiuj wklej, kopiuj wklej, kopiuj wklej.
To chciałem tylko ustalić.
Naszą intencją jest to, że mówi, chodzi o wstrzymanie spraw, które są wewnątrz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Te, które są w postępowaniu sądowym, przecież nie zależą już od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, tylko od sądów. Także chodzi tylko i wyłącznie te, które są w sądach.
Chciałam powiedzieć, że można zmienić decyzję nawet na etapie sądu.
Ja tylko dodam, panie pośle, że jeżeli mówimy o wszczętych postępowaniach, bo pani tutaj mówiła, że toczą się przed ZUS-em, jeżeli wydaliśmy, dokonaliśmy już pierwszej czynności, a więc poszło o zawiadomienie o wszczęciu postępowania administracyjnego, to wiążą nas przepisy ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego i odnosząc się do zasad korespondencji z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, to chcę powiedzieć, że mamy artykuł siedemdziesiąt jeden a ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych. Pisma i decyzje zakład może kierować listem zwykłym do swoich klientów. Dziękuję.
Znaczy może, a nie musi. To jest tak naprawdę dobra wola tutaj organu, którego po prostu nie wykazujecie, no.
Znaczy, jeżeli chodzi o korespondencję, sprawa jest naprawdę ważna. Ja, e, szanowni państwo, takiej korespondencji bym po prostu, e, można byłoby ją uznać jako korespondencję, która nie dotarła do adresata, ponieważ nie macie potwierdzenia, że ten adresat odebrał, zapoznał się z tym.
Dokładnie tak jest. ZUS nie jest w stanie wykazać na przykład, bo przysyła decyzję listami zwykłymi, nie jest w stanie wykazać, kiedy upływa termin na odwołanie.
No. Więc to szkoda pieniędzy, szkoda pieniędzy na to. Lepiej wysyłać listem poleconym, wtedy wiadomo, że do adresata dotarło.
Panie, panie pośle, to też przewidziała ustawa. Ustęp dwa. W razie sporu ciężar dowodu doręczenia pisma lub decyzji spoczywa na Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Niech to pani powie jak osobie, która ma zajęte potem konto albo, albo już na przykład hipotekę ma zajętą. To ona musi i potem udowadniać, że nie otrzymała tego. A takie są sytuacje, dochodzi do takiej sytuacji.
Szanowni Państwo, spotykamy się za dwa tygodnie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca, w szczególności paniom, które przyjechały dzisiaj do Warszawy z całej Polski.